Szczęść Boże, sołtysi, rodacy płci obojej. Konfederacja pozdrawia was serdecznie i namawia, żebyście nie dali się przekupywać swoimi własnymi pieniędzmi, bo na tym ten system polega. W roku wyborczym mamy tutaj koncert życzeń i festiwal licytacji, kto komu zrobi dobrze, a kto zrobi lepiej. Przyszła kolej na sołtysów. Zmieńmy Polskę, zmieńmy Polskę tak, żeby przedsiębiorczość nie była karana przez wyzysk fiskalny. Zmieńmy Polskę tak, żeby talmudyzm biurokratyczny nie ograniczał ludzkiej przedsiębiorczości. Sołtys to brzmi dumnie. Byli sołtysi, zanim byli posłowie na Sejm Rzeczypospolitej. Ale właśnie dzieje tego urzędu lidera społeczności lokalnej związane są z przedsiębiorczością, a nie etatyzmem i centralnym rozdawnictwem.
Dziękuję bardzo. Pani poseł Joanna Scheuring.